Witamy Was serdecznie. Witamy Was serdecznie w trzecim już odcinku naszych rozkminek o zmianie, czyli spotkań, w których, w których razem z Asią dzielimy się z Wami pomysłami na to, jak używać naszych kart Ludzki Rozwój, Ludzka Zmiana, które wydałyśmy niedawno. I dzisiaj będziemy chciały Wam pokazać, jak te karty mogą być użyteczne w momencie, kiedy pracujemy z zespołem i ten zespół przechodzi przez zmianę. Asia, wprowadź case, którym się zajmiemy.
Tak, tak, pozwólcie, że, że właśnie wprowadzę case. Wyobraźcie sobie, bo my bardzo chcemy, żeby te rozkminki były takie praktyczne, żebyście po prostu dokładnie wiedzieli, jak użyć naszych kart, jak je zastosować. I wyobraźcie sobie, że jesteście sobie liderem zespołu, może jesteście, tak, albo H R menadżerem, czyli kimś, kto ma za zadanie wejść do takiego zespołu, który jest w zmianie i zadziałać, pomóc im przez tę zmianę przejść. I dzisiaj sobie tak pomyślałyśmy, weźmy na warsztat coś, co się bardzo często zdarza, czyli po prostu konflikt w zespole. Jakieś dwie osoby, może trzy, nie mogą się ze sobą dogadać, jest jakaś niedobra atmosfera i oto jako szef tego zespołu albo H R menadżer, który ma ten zespół wspierać, słyszycie od na przykład szefa wszystkich szefów, trzeba się tym zająć, zrób coś tak, żeby w tym zespole, nie wiem, ludzie się pogodzili albo żeby się ten konflikt w jakiś sposób dobry, pozytywny rozwiązał. I my mamy taki pomysł, że w takiej zmianie, w jakiej jest zespół, czyli być może powody mogą być bardzo różne, czujemy, że bardzo dobrze sprawdzą się właśnie nasze karty, które dotykają takich tematów, jak konflikt, jak zmiana, jak jakieś nieporozumienia. Karty składają się z trzech elementów. My to już w poprzednich filmikach powtarzałyśmy, ale jak oglądacie pierwszy raz, to tylko powie, pozwólcie, że krótko powiem, że są trzy talie. Jedna to są teorie zmiany, druga to są metafory zmiany, a trzecia to niuanse. Możemy zacząć od teorii.
Tak, i spośród różnych teorii, które, które opisałyśmy i opracowałyśmy w ramach kart, um, przepraszam, coś tutaj mignęło, um, mo- możemy zastosować na przykład teorię Kurta Lewina, która opowiada nam o tym, że coś się rozmroziło, coś może się rozmraża, na czymś polega zmiana, przepraszam, tą, tą kartę, i, i coś może nowego musi się w naszym zespole rozmrozić. I może być tak, że konflikt, któremu no jakby musimy się poprzyglądać i który musimy rozwiązać, wziął się z tego, że coś nowego w, tej, w tym zespole się rozmroziło, tak? Może jakieś emocje, może jakieś przekonania, może jakieś utarte schematy działania puściły I w związku z tym nie możemy funkcjonować jak do tej pory i stąd się biorą emocje, stąd się bierze, bierze, bierze konflikt. Ta teoria, jak pewnie też kilka innych teorii, Asia też się podzieli za chwilę jakby swoim pomysłem, może nam pomóc w zrozumieniu pewnego procesu, który zachodzi w tym zespole i zrozumienia przyczyn danego konfliktu, a poprzez to stosowanie teorii, teorii i odwołanie się do teorii możemy mieć taki komfort, że to, co się z nami dzieje, no jakby jest wyjątkowe, ale nie jest wyjątkowe, jest już opisane w jakiejś, to, to, w jakiejś teorii. My zawsze podkreślamy to, że prace z teoriami zmiany normalizują, jakby dają taki oddech, aha, to wszystko z nami jest okej. W momencie, kiedy doświadczamy trudnych emocji, dzieją się z nami trudne rzeczy.
Dokładnie. I drugą z, z takich teorii, która właśnie też pomaga ludziom zrozumieć, że czasami to, że jest konflikt w zespole, to nic złego. To właśnie ten konflikt, jeżeli go dobrze rozwiążemy, on doprowadzi do, do jakichś pozytywnych rozwiązań i sprawi, że zespół dojrzeje. I drugą z takich teorii, jaka, jaką wybrałyśmy, jaka znalazła się koniecznie właśnie w naszym zestawie, bo lubimy pracować z zespołami, to jest, to są fazy procesu grupowego, po prostu. Pierwsza faza to jest formowanie, czyli my tutaj użyłyśmy takiego, takiej metafory związanej z gotowaniem. Czyli najpierw formujemy, przygotowujemy różne tutaj elementy, które nam pomogą ugotować czy upiec chleb akurat w tej, w tej teorii, w, w, w tej talii takiej, takiej metafory użyłyśmy. No a drugim etapem procesu grupowego jest faza burzy. Tak, oczywiście są kolejne, takie jak normowanie, efektywne działanie i potem rozpad grupy, ale my możemy po prostu krótko opowiedzieć jako szef zespołu, czy jako H R manager, słuchajcie, wszystkie zespoły na świecie tak działają, że pojawiają się różne etapy ich życia i popatrzmy, być może wy teraz jesteście w fazie burzy, tak, w fazie jakiegoś takiego ala kłócenia się, dogadywania, ścierania się różnych wartości.
Mhm.
I warto powiedzieć, że słuchajcie, potem przyjdzie faza normowania, ale my musimy dobrze przejść przez fazę burzy.
Tak.
Tak? I kiedy ludzie sobie to uświadomią, że, że to jest normalne, tak? Że to nie jest tak, że my tu jesteśmy po prostu jakąś nie taką zbieraniną ludzi.
Mhm.
I kiedy usłyszą też, że konflikty nie są niczym złym w zespołach, tylko są często symptomem czegoś, tak? Są często pretekstem właśnie do rozmowy o czymś, co jest głębiej, to chętniej siądą i, i, i wypracują też jakieś sposoby poradzenia sobie z tą sytuacją.
Mhm. Mhm. I tak w ogóle słuchając Ciebie teraz, Asia, na szybko tak przyszło mi, że może to jest dobry moment, żeby powiedzieć o tym, jak, jak karty, czy jak talia niuanse mogą to służyć. Powiedziałaś coś takiego, musimy przejść etap burzy. To jest etap, przez który ta, ten zespół, jak każdy zespół na całym świecie musi przejść. Więc można sobie na przykład zadać pytanie, ok, To czego my potrzebujemy, żeby przejść tą burzę w naszym zespole? Na co powinniśmy być czujni, na co powinniśmy uważać albo o co się zatroszczyć. I właśnie talia niuanse to jest taka, można powiedzieć, czerwona talia w, w tym naszym całym zestawie.
Mhm.
Opowiada o takich drobiazgach, które, takich właśnie niuansikach, takich szczególikach, które towarzyszą konfliktom, rozwojowi, procesom zmian. I, i każdy z członków zespołu na przykład może wybrać jedną, dwie karty, żeby tak właśnie wyrazić to, czego on potrzebuje, żeby przez tą burzę, przez ten etap burzy przejść.
Mhm.
I jak mamy tutaj niuanse, to, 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 to na przykład mam, mam taką kartę krytyka,
Mhm.
która jest o krytyce. I tak sobie myślę, że ktoś może powiedzieć w tym momencie, ja potrzebuję mniej krytyki, kiedy jesteśmy w tej burzy, tak? Bo kiedy słyszę tą krytykę, kiedy słyszę niezadowolenie, to odpalają mi się emocje, frustracja, złość i sam zaczynam krytykować, nie? Jak sami słyszycie, obie doświadczyłyśmy tak pracy z niuansami w zespołach, to w ogóle jakby ta talia i te karty otwierają na taką szczerość w rozmowie, na, na otwartość.
Mhm.
Albo ktoś może powiedzieć, no ja potrzebuję właśnie więcej wsparcia, tak? Karta wsparcia. Tak? Jakby ja tęsknię za wsparciem na przykład, które sobie kiedyś dawaliśmy. Bez wsparcia nie pójdę dalej, tak? Potrzebuję realnego wsparcia w trudnym momencie, a nie, a nie krytyki właśnie, nie wyszydzania, nie, nie zaogniania tych emocji, które są. Także tak te, te niuanse mogą wręcz podpowiedzieć, co, co, czego potrzebuje konkretna osoba.
Dokładnie, zwłaszcza jak, jeśli jesteśmy H R menadżerem i planujemy też procesy rozwojowe w organizacji, to może być też taki moment, w którym my usłyszymy, że na przykład zespół chce coacha zespołowego, że chce kogoś z zewnątrz.
Mhm.
Może powiedzieć, nie, tobie nie powiemy, bo jesteś w środku, potrzebujemy facylitatora, potrzebujemy kogoś, kto przychodzi z zewnątrz i, i nam pomaga, więc to jest też taki moment, gdzie my badamy potrzeby też, tak, rozwojowe, potrzeby szkoleniowe zespołów, za które odpowiadamy. Obie pracowałyśmy w H R-ach, więc jest nam to bardzo bliskie też to, co się dzieje i też jak ludzie reagują inaczej na wsparcie zewnętrzne, inaczej na kogoś, kto jest wewnątrz organizacji.
Mhm.
Ja sobie myślę, że też ja jak, jako H R menadżer, jakbym poszła <laughs> do takiego zespołu, to chyba bym poszła z tą kartą w ogóle w ręce. Ona się nazywa mówienie na głos. I bym od tego zaczęła, że też mi zależy, żebyś, żeby ten konflikt przestał być zamiatany pod dywan, tak? Że to jest taki moment, w którym trzeba powiedzieć na głos, tylko pytanie przy kim, jak, w jakiej formie, ale że to jest te, taki moment, że to by była pewnie moja potrzeba.
Mhm.
A jako szef zespołu, jeżeli na przykład przyczyny konfliktu byłyby niezależne od nas, na przykład powiedzmy jest jakaś fuzja w organizacji, albo po prostu, nie wiem, zmieniła się kadra zarządzająca i stąd jest konflikt, albo ktoś awansował, bo musiał awansować, a ludzie się z tym nie zgadzają, może też tak być, to ta karta kości zostały rzucone, tak się ona tutaj nazywa, bo też nasze karty mają z tyłu podpis, z przodu rysunek.
Mhm.
Ona też mogłaby jakby być taką, takim wstępem do właśnie wytłumaczenia, że słuchajcie, na co my w ogóle mamy wpływ w tym konflikcie. Może to jest takie bicie piany zupełnie niepotrzebne i ta karta też mogłaby otworzyć po prostu taką dyskusję w całym zespole.
Tak, tak. A kończąc już i jakby odwołując się do ostatniej talii, a ostatnia talia to jest talia metafory zmiany. Pracując już z zespołem, czy właśnie tak myślę sobie, że zarówno zaczynając pracę z tym zespołem, czy kończąc, możemy użyć talii metafory jako taki, takiego sposobu na to, żeby zmienić perspektywę i zobaczyć na to, spojrzeć na to, co się z nami, z tym danym zespołem dzieje, właśnie poprzez język metafory. Do czego możemy porównać ten proces, w którym ten zespół jest, tak?
Mhm.
I talia metafory to jest talia żółtych kart, znowu to jest obrazek, znowu to jest napis z tyłu. I mi jakoś tutaj rezonują dwie karty, dwie, dwie metafory. Pierwsza to no w sumie znana bardzo w, rozwo- w takim języku rozwojowym metafora góry lodowej. Jeżeli ten konflikt jest jakąś górą lodową, to i, i na przykład to, co się dzieje, ten konflikt, te spory, te emocje, to jest ten, ten wierzchołek, to co jest pod spodem, nie?
Mhm.
W zespole? Co takiego tak naprawdę się kryje pod powierzchnią tego zespołu, może tego menadżera, może poszczególnych osób. Tak? Jeżeli nawet rozbijamy się teraz o tą górę lodową i dzieją się właśnie trudne rzeczy z nami, to poszukajmy głębiej, co tam jest pod spodem, nie? A, a druga metafora to jest metafora, z której ja bardzo lubię korzystać i mam wrażenie, że jest jedną z najbardziej użytecznych kart w tej talii w wielu, wielu procesach. To jest tak zwana karta Podróż w nieznane, tak, z tyłu jest napis Podróż w nieznane i, i może ta karta mogłaby być zaproszeniem tego zespołu do, do pomyślenia o tym, ok, to w jakie nieznane my teraz wyruszamy, jak my mamy się do tego przygotować, co musimy zrobić, żeby dalej jako zespół być, realizować cele, spójnie działać, pomimo tego, co się wydarzyło, żeby też tak jak ten człowiek, ten mężczyzna tutaj stojący, stać pewnie, stać stabilnie i też z taką nadzieją patrzeć na nowo, z nadzieją patrzeć w przyszłość.
Mhm. Mi się też z tematem konfliktu kojarzy metafora rozplątywania, że to jest też być może taki czas, gdzie um, trzeba coś porozplątywać. A druga to też często w męskich zespołach przychodzi mi pracować, więc mi się też z tym kojarzy, że ta metafora jest użyteczna, bo to jest taka męska, przegląd okresowy i też można pięknie za tym pójść. Słuchajcie, nawet jako szef położyłabym tą kartę na stole, jest konflikt, chłopaki, robimy przegląd okresowy i każdy sobie to jakoś pięknie sam skojarzy, co dla niego ten przegląd okresowy znaczy, co trzeba tu wymienić, gdzie trzeba, czemu się trzeba przyjrzeć, jakich pomiarów dokonać. Więc zobaczcie, tak zupełnie nie wprost, mówiąc, słuchajcie, ty tam, Krzysiu, musisz się pogodzić ze Zdzisiem, tylko mówimy metaforycznym językiem, to jest dużo bezpieczniejsze i ludziom jest dużo łatwiej mówić. I taki właśnie pomysł naszym jest, że albo właśnie one, te karty mogą leżeć sobie, zobaczcie, możecie je na stole położyć obrazkami, a mogą leżeć z hasłami. I też możecie powiedzieć, słuchajcie ludzie, wybierzcie, o czym tu dzisiaj ten konflikt jest. Czego my na przykład właśnie, tak jak Marta mówiła, potrzebujemy w tym całym konflikcie. Czy rozplątać, czy zrobić przegląd, czy się poprzyglądać górze lodowej. I jakby zaufajmy ludziom, myślę, że to, to pójdzie.
Tak, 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 dokładnie tak. No to chyba już starczy tych inspiracji do pracy w zespole, tak?
Tak, było ich sporo.
Jest ich sporo, jak widzicie, te karty mogą być użyteczne zarówno dla H R menadżera, który pracuje z zespołem, zarówno dla menadżera, tak, szefa danej grupy, ale też oczywiście dla te-, trenera, który miałby wspierać, czy, czy coacha zespołowego, który miałby wspierać ten proces rozpi-, rozplątywania tego konfliktu i tych supełków różnych, które tam się zadziały. Więc jakby no, no, no zachęcamy do tego, żeby zaopatrzyć się w nasze narzędzie i po prostu z niego odważnie korzystać, bo opcji jest sporo i od razu zapraszamy też do obejrzenia poprzednich i kolejnych odcinków naszej rozkminki. Także bądźmy w kontakcie i pozdrawiamy serdecznie. Cześć.
Pozdrawiamy, dziękujemy, cześć.
Dziękujemy.